Witaj, tato. No, pan major w stanie spoczynku, major Wojska Polskiego Antoni Fugiel. Trzy wspomnienia o potyczkach, będąc w oddziale partyzanckim AK Kmicica. Zaczynamy od serpentyn pod Magurą Małastowską.
Tak.
Jest 44 rok, miesiąc sierpień, wrzesień.
Wrzesień. Początek września.
Początek września. Mów, tato.
Wybuchło powstanie na Słowacji i my, nie pamiętając o agresji w 1939 roku Słowaków na Polskę, postanowiliśmy iść na pomoc walczącej Słowacji. I właśnie transporty niemieckie, kolumny zmotoryzowane zdążały przez serpentyny na Magurze Małastowskiej w kierunku Słowacji. I nasz oddział Kmicica postanowił iść tam. Czekaliśmy spokojnie w krzakach. Mieliśmy szczęście. Zepsuł się samochód na samej górze. Wyszli Niemcy, zaczęli zmieniać koło, akurat przed stanowiskiem CKM-u.
Mhm.
To był przedwojenny podoficer, który obsługiwał CKM i orientował się zupełnie. Zaczął strzelać, przeszył kilku Niemców salwą. I pędzimy w stronę tego auta i z krzaków wybiega Niemiec, łapie mnie za kolana i mówi: Ich habe eine Frau und Kinder, schießen Sie nicht. Ja się obejrzałem, tego nikomu później nie powiedziałem. No i zostawiłem go. Dla mnie to był stary człowiek, bo mógł mieć jakieś 35, 37 lat. Jak się miało 23, to się wydawał stary. No nie potrafiłem tak zimną krwią go zabić. Zresztą myśmy, biorąc jeńców, jeżeli nie padł w czasie walki, jeżeli tak się poddawał, no to myśmy tylko zdejmowali, kazali im zdjąć mundury i puszczaliśmy ich w kalesonach <laughs> wolno.
Mhm.
Także staraliśmy się tego nie robić. No natomiast nie wiem, czy powiedzieć, ale Ludowa Straż Bezpieczeństwa, w której walczył mój brat, mimo że przysięgał w AK, i mój kuzyn, mój brat Władysław i mój kuzyn Józef Stachnik, to ponieważ zamordowali dowódcy tego oddziału, zamordowali rodzinę całą, to on się mścił.
Ale kto zamordował?
Proszę, Niemcy zamordowali, to on się mścił i złapanych Niemców kazał im kopać groby i po prostu rozstrzeliwał.
Niemcy Mhm. Mhm.
A tak jak powiedziałem, myśmy puszczali wolno, jeżeli się poddawali oczywiście, a nie byli jakimiś gestapowcami czy SS.
No tak. Tato, drugi teraz przypadek, drugie wasze starcie to są Kwiatonowice.
Nie.
Nie?
Najpierw było, idziemy chyba w czwórkę. Prowadził ówczesny podchorąży, chociaż on nie wiedział, że ci podchorążowie w 1939 roku już zostali mianowani podporucznikami.
Mhm.
Jerzy Cybuchowski obecnie jest prezesem Zarządu Oddziału Związku Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej w Cieszynie.
Aha.
To właściwie jedyny, który jeszcze jest z naszego oddziału, który tam, tak, bo to wszystko już poumierało razem z biskupem Józefem Gucwą, tarnowskim biskupem, który przecież był razem z nami w partyzantce.
Żyje.
No więc idziemy w stronę Szymbarku. Mieliśmy, nie wiem już jakie zadanie mieliśmy tam mieć w Szymbarku. I na skraju lasu, przed zejściem z góry w dół do Szymbarku, nagle patrzymy, Niemcy. Jeden z nich za potrzebą wszedł głębiej do lasu. Kucnął, no i myśmy go w ten sposób złapali, bo jak powiedzieliśmy Hände hoch, to on nie wiedział, czy spodnie trzymać, czy podnosić ręce do góry. I wtedy zabraliśmy mu pistolet. Ja zabrałem taką dużą przeciwlotniczą lornetę. No, żałuję, że to później oddałem, bo to rzeczywiście była fenomenalna. Z Magury widziałem swój dom w Gliniku Mariampolskim bardzo dokładnie.
Czyli to była odległość w linii prostej, no co najmniej chyba z 15-20 kilometrów, tak, tak.
I kilometrów, tak. No i chlebak z chlebem, ponieważ byliśmy głodni, no to wszyscyśmy zjedli to.
Tak?
Ale Niemcy się zorientowali i zaczęli, salwy szły po drzewach tak, a myśmy zygzakami w dół uciekali. Nie na Szymbark, tylko w odwrotnym kierunku.
No ale co to była za jednostka? Wiadomo?
No to był flak, czyli przeciwlotnicza artyleria.
Co to znaczy? Aha, tam właśnie stali.
Tam stali, tam sobie zrobili nagle stanowisko.
Aha, w ten sposób. A trzecie twoje spotkanie?
Trzecie spotkanie to była, jak już przeszliśmy już na polskie wsie, Kwiatonowice,
Starcie. Czy to na zachód od Gorlic?
to jest na północ.
Na północ od Gorlic nawet.
Na północ od Gorlic.
Mhm.
I tam poprzednio, jak byłem w lipcu, nie było, tam miał być zrzut. Tam było nas, można powiedzieć, kilkaset partyzantów z całego, nie tyle partyzantów, ile członków Armii Krajowej, którzy niektórzy działali w ukryciu, nie w oddziałach partyzanckich.
Tak.
Czekaliśmy na ten zrzut, nie było tam żadnej szkoły, a po 3 miesiącach okazuje się, że tam była szkoła podoficerska. I ona nas nad ranem, na drugi dzień przenocowaliśmy, jak przyszliśmy <coughs> w tych domach, w stodołach, atakuje nas szkoła podoficerska.
A co oni tam robili?
Więc
Tam byli na jakimś poligonie, czy...
no nie wiem, to wiem, że to była szkoła.
Mhm.
No i oni, myśmy byli niżej, oni atakowali nas z góry, więc była strzelanina. No, nikt z nas nie ucierpiał. Dowództwo kazało się wycofać w kierunku Rzepiennika i wzdłuż takiej małej rzeczki, wśród której między korytem rzeki rosły drzewa, myśmy się spokojnie wycofali do Rzepiennika.
Dziękuję.